Krzysztof Bosak w rozmowie z Danutą Holecką w telewizji Republika wyjaśnił, jakie są największe zaniedbania obecnego rządu. Wicemarszałek Sejmu zwrócił między innymi uwagę na to, że obecny rząd nie ma żadnej polityki obranej. Wygląda na to, że ekipa Tuska chce po prostu przetrwać cztery lata na stołkach, a potem wygrać wybory i tak dalej. Posłuchajcie.
A co jest największym zaniedbaniem według pana?
Zaniedbania to mało powiedziane, szkody.
Takim największym grzechem ich? Czy to są inwestycje, czy to...
Aż, aż ciężko uszeregować. To, yy, wydaje mi się, że długookresowo najbardziej na nas się będą yy, mścić wstrzymane i opóźnione inwestycje. To są koszty idące w miliardy. Elektrownia jądrowa, C P K, nierozpisane przetargi na koleje i drogi. Od wykonawców słyszę, że nigdy w całej trzeciej R P nie było tak mało rozpisanych przetargów w sektorze infrastrukturalnym jak w tej chwili. Po ponad roku rządzenia nie ma jakiejkolwiek polityki mieszkaniowej, są tylko spory, jakieś dymisje, jakieś podchody w ramach rządu. Trudno wskazać obszar, w którym mamy jakąś politykę. W sektorze zbrojeniowym. No dzisiaj czytam wypowiedź ministra Bejdy, że on spekuluje, że po dwunastu latach rozwijania projektu wozu opancerzonego nowoczesnego Borsuk, może jednak go nie zamówimy, tylko kupimy coś z zagranicy. Po tym jak już rząd PiSu nakupował z zagranicy armatohaubice, kiedy mamy swoje lepsze kraby,
Podobno o szybkość chodziło.
czołgi, nie wiadomo co jeszcze. No, wszystko szybko, spółki, prawda? Polskie magazyny opróżnili, wszystko kupimy z zagranicy. Nie tędy droga. I rząd niestety Platformy te złe trendy kontynuuje. Później no, gigantyczny deficyt. My nigdy nie mieliśmy deficytu zbliżonego do trzystu miliardów złotych. Ja nie należę jeszcze do starszej generacji, ale pamiętam, jak budżety państwa były na poziomie trzystu miliardów. Nie deficyty, <laughs> cały budżet państwa.
To prawda.
To jest niebywałe, w co zostaliśmy wmanewrowani. E, obawiam się też, że jakby pewne negatywne praktyki zaczęte przez poprzedni rząd trwają, na przykład podnoszenie wydatków funduszu covidowego. Myślałem, że pandemia się skończyła, a fundusz covidowy jeszcze ma cały czas podnoszony budżet. Dziwna sytuacja, prawda?
W tej chwili?
Tak. No, głosowali to przy ostatnich ustawach budżetowych.
Wie pan, że tego to nawet nie wiedziałam. To mi do, do...
Spodobały im się zabawki odziedziczone po star- starym rządzie, tak?
No tylko wtedy była pandemia, a teraz nie ma.
No, ale zostały raz zobowiązania, bo to wszystko było na kredyt, co tamten rząd robił. Dwa, że po prostu to są takie instrumenty finansowe wyjęte poza radar parlamentu, opinii publicznej, w których można trochę robić, co się chce. Dalej, weźmy Orlen. No, wstrzymywanie inwestycji znów, wmanewrowywanie nas całą tą, tą, tą politykę klimatyczną, polityka klimatyczna Unii Europejskiej.
I likwidowanie, no olefiny chyba nie będą budowane w ogóle.
Przecież Bernięcie w tym kierunku. Jeszcze zgoda na to, żeby to zaostrzać. Hipokryzja absolutna. To znaczy w Polsce mówienie, że rozważają, żeby coś weryfikować, a w Unii Europejskiej się dogadują, żeby to kontynuować, przyspieszać. No to jest, to jest polityka, która się na nas będzie mścić. Długotrwała utrata konkurencyjności polskiej gospodarki. Polska gospodarka staje się coraz mniej konkurencyjna i w Unii Europejskiej, i w świecie. Nie da się być konkurencyjnym, mając najdroższy prąd w Europie i na świecie.
No nie.
Wcale już nie taką tanią pracę. Musimy się zdecydować, jakim krajem chcemy być, tak? Czy chcemy być krajem, który konkuruje tanią siłą roboczą i tanimi dostawami energii, paliw i gdzie jest tanio coś produkować, czy chcemy być krajem, który dostarcza wysokie technologie. A my jesteśmy ani to, ani to w tej chwili. Więc pytanie, jakby co dalej? I rząd w ogóle nie prowadzi na ten temat debaty. Przecież oni oddali lewicy i to jeszcze, żeby to była jakaś taka młoda, technokratyczna, zdolna lewica. Oni starym komuchom po prostu oddali resorty, częściowo cyfryzację, naukę. Ci ludzie wzięli te instytucje i zamiast tam coś rozwijać, to swoimi koleżkami zaczęli to obsadzać.
No nie, no cyfryzacja chce.
No i Bosak, jak zwykle, ma rację.
Słuchajcie, Kaczyński mówi, że zrobiliście zamach stanu.
Tusk woli grać w ping-ponga. Co z tego, że premier mówi jakieś obietnice, jak zwykle z nich nic nie wynika.
Daj spokój, my tu mamy poważne sprawy, pójdziecie tym biegiem.
A prawda jest taka, że polska gospodarka traci na konkurencyjności i coraz więcej firm się zamyka. Wystarczy spojrzeć na Rafako.